Dobra, zobaczymy. E V P.
One pit, pit, sniper pit.
Wait, wait.
Smoke flash.
Smoke pit or
Still pit, come on, what are you waiting? One long.
G G.
No i G G, czy mi ranga skoczy?
Believe.
Jest Global Elite! Juuu! Dobrze. I mam rangę Global. Mam rank Global Elite up. Yeah. Thank you. Yeah.
Lemon species.
One rank is a global.
No i tak jest. Yeah, I'm I'm global rank up. Yeah, thank you.
You rank up global.
Yeah, Global Elite. Global Elite. <laughs> No i mam Globala Elite. Jest, kurwa. Mam Globala. Jest, paska, paska, paska. No i dzięki, hejka, pozdrawiam was. Dzięki, mamy Globala, jest super. W końcu się doczekałem tej cholernej, beznadziejnej, znaczy nie beznadziejnej, tylko fajne rangi w ogóle, bo cieszę się w końcu, że mam rangę. I mam, Globala mam i się po prostu cieszę i <laughs> no, zasłużyłem po prostu chyba. Tyle już winów mam, że naprawdę mi się zasłużyło. <laughs> Dzięki, trzymajcie się, pozdro i chyba będę kontynuował dalej grę i no, pozdrawiam was po prostu, nie? Hejka, jakbyście chcieli ze mną zagrać, po prostu, no wiem, z Z V D fajnie nie grałem, ale mam nadzieję, że będę lepiej grać. Po prostu będę grał troszeczkę też na, na drugim koncie, też muszę podkładkę nową kupić i no się cieszę po prostu i fajnie jest mieć globale. No. W końcu, po tylu latach, że po dwóch, trzech, czterech lat, trzech chyba latach, czy dwóch, w końcu mam globala. No. Tak mi się no po prostu wydaje. No, no i się cieszę po prostu i fajnie, po prostu fajnie. No. W końcu, no w końcu, ale muszę screena zrobić, bo nie mogę uwierzyć w to po prostu, że mam Global Elite i tyle, nie. Hejka, pozdrawiam was jeszcze raz, eSkillGames z tej strony, trzymajcie się cieplutko i hejka.